Cześć, mam na imię Patrycja i jestem dietetykiem. Wraz ze Spiżarenką prowadzę dla Was edukację żywieniową i dziś porozmawiamy na temat wyjątkowych właściwości miodu wrzosowego. Miód wrzosowy posiada delikatnie galaretowatą konsystencję, widoczne zawieszone pęcherzyki powietrza i wysoką zawartość albumin. To wszystko sprawia, że pokochają go sympatycy niezwykłych doznań smakowych. Miód wrzosowy może przybierać barwę od pomarańczowej do ciemnobursztynowej. Bursztynowa barwa miodu wrzosowego jest zawdzięczana dzięki obecności żółtego barwnika, czyli beta-karotenu. Jak wiemy, beta-karoten jest prowitaminą witaminy A, a ta bierze udział w procesie prawidłowego widzenia. Jej niedobór może powodować nawet kurzą ślepotę. Dlatego miód wrzosowy zapewni nam prawidłowe dzienne zapotrzebowanie na tą właśnie witaminę. Miód wrzosowy może być korzystnym dla zdrowia elementem diety. Z uwagi na działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe, miód wrzosowy będzie polecany dla rekonwalescentów, sportowców oraz osób po licznych chorobach czy zabiegach. To z uwagi na to, że miód wrzosowy jest źródłem łatwo przyswajalnych węglowodanów. Z uwagi na zawartość kwasów organicznych, które również posiadają właściwości przeciwbakteryjne, miód wrzosowy będzie wpływał pozytywnie na nasz układ odpornościowy i działał także w przypadku licznych infekcji. Naturalny, silny aromat kwiatów wrzosu jest spowodowany poprzez wysoką zawartość olejków eterycznych w miodzie wrzosowym. Ponadto miód wrzosowy to dobre źródło wcześniej wspomnianej już witaminy A, a także witamin z grupy B. Znajdziemy w nim także liczne składniki mineralne, m.in. chlor, wapń, potas czy magnez oraz łatwo przyswajalne żelazo. Miód wrzosowy ma liczne zastosowanie w kuchni. Dodajemy go do deserów, szczególnie na zimno, oraz do herbaty. Świetnie smakuje, ale pamiętajmy, aby nie poddawać go działaniu wysokiej temperatury, ponieważ wtedy traci swoje cudowne właściwości. Miód wrzosowy wykazuje działanie wygładzające i przeciwbakteryjne. Stąd też znalazł zastosowanie w branży kosmetycznej. Wykorzystuje się go jako dodatek do licznych maści, kremów, balsamów czy odżywek. W starożytności stanowił obowiązkowy element każdej kąpieli. Ze względu na swoje właściwości przeciwbakteryjne stosuje się go także jako dodatek do kremów przeciwtrądzikowych. Mam nadzieję, że teraz z chęcią sięgniecie po cudowny miód wrzosowy. Pamiętajcie subskrybować nasz spiżarenkowy kanał. Do usłyszenia!